Cześć, witam na unboxingu. Tym razem mamy paczuszkę z studia J G. Jest to oczywiście paczuszka z wiosennego festiwalu mangowego. I jak to zwykle ja wzięłam wszystko. Ha! No cóż, trochę już mnie znacie, więc wiecie. Zresztą uważam, że każdej mandze trzeba dać szansę. No i skoro można, to czemu nie kupić każdego pierwszego tomu? Zresztą sami wiecie, karty trochę kuszą. Dobra, teraz będzie trochę hałasu. A, coś tu skleili za mocno. A, poszła. Dobra. Także mam tu wszystkie możliwe y, mangusie. No i oczywiście wszystkie możliwe dodatki. A, przedostaliśmy się przez pudełeczko. Ok, a stąd wyciągniemy. I ok. No i zobaczmy, co tu mamy. Tutaj dodatek do y, mangi. Jest to manga Mashle, ale y, o dodatek, no taki kolejny dodatek, którego potem szkoda wypełniać. Chociaż w sumie może wreszcie trzeba zacząć je wypełniać, bo potem jest taki stosik coraz większy i większy. Chyba trzeba zacząć. W każdym razie, yy, o czym jest yy, ta manga? Ta manga opowiada o chłopaku, który jest kimś w rodzaju, powiedzmy, Harry'ego Pottera, acz nie ma magii, nie ma żadnych mocy, a świat tutaj, gdzie on żyje, uważa, że tylko ci, którzy mają magię, są praworządni, a ci, którzy nie, nie są. No więc on to ukrywa, mieszka bodajże gdzieś w jakimś lesie, nie wiem, czy to jest jego ojciec, czy tam jakiś dziadek, ale w pewnym momencie jednak dowiadują się o nim, no i jest zmuszony iść do szkoły magii, ale on jest super pod względem fizycznym, ćwiczy, no i w jakiś sposób tą szkołę musi ukończyć na, jako najlepszy, najlepiej. W każdym <laughs> razie, e, jeśli chodzi o gościa, no to tak jak mówię, bardziej jest e, wyćwiczony i wyciska, zresztą zaraz zobaczycie, e, tutaj jakieś ten, niż, o, jak pięknie siedzi, pewnie dzięki sile mięśni, a nie dzięki sile magii. No i jak widzicie, sztangi tutaj i tak dalej. Jest to ogólnie komedia i to jest takie pomieszanie trochę yy, Harry'ego Pottera z, można by powiedzieć, że z Irumą w Szkole Demonów, także spodziewam się, że to będzie po prostu fajna, zabawna komedia. Okej.
Kolejna y, manga to y, Ragna Crimson. Y, w każdym razie tutaj mamy oczywiście, wygląda, że bohatera, który walczy ze smokami, no i w sumie tak jest. Natomiast co tu jest ciekawe? Ciekawe jest tutaj to, że nasz bohater, o tutaj mamy taką ładną pocztóweczkę, ma tam dziewczynę, nie chciałabym teraz skłamać, jak ona się nazywa, coś na L, Leonika jakoś, tak? Tak, Leonika, dobrze pamiętam. W każdym razie dziewczyna tutaj jest plus chłopak, no i w pewnym momencie oni natrafiają na kogoś, kto im mówi, że, przynajmniej na pewno chłopakowi mówi, że to jest, on ma super, hipermoc, ale co mu z tego, skoro już wszyscy zginęli. I chyba to jest on, ale z przyszłości, który ma już jakieś super, hiper, powerne moce, ale co mu z tego, że wygrał, skoro wszyscy inni nie żyją, w tym ta dziewczyna. Więc mimo, że to jest jakieś tam niebezpieczne i tak dalej, gość postanawia przejąć te moce, bo tamtemu to proponuje, żeby od razu być super, hiper powernym. Czy to będzie fajne? Nie wiem, ale lubię smoki. Jeśli będą tutaj jakieś ciekawe historie, to czemu nie? Przeczytamy, zobaczymy. Ok, tutaj widzę dodatek do kolejnej mangi. To jeszcze karty, to później. Ok, teraz wypadałoby przejść do tej mangi, ale na razie ją odłożę, skoro tutaj yy, to nie <laughs> gdzieś jest tam zakopana. W każdym razie yy, to jest Dorohedoro i tutaj jest dodatek, z tej strony taki, z tej strony taki i może się do niego przekopię, skoro... O, ale fajna faktura. Tutaj jest yy, faktura, nie wiem, czy to będzie widać, ale myślę, że tak, która przypomina łuski jakiegoś tutaj mm, krokodyla. Z tego, co widziałam, to kolejne tomy mają kolejne łuseczki. Co to za manga? Ta manga to jest taka trochę też komedia, tylko taka bardziej czarna komedia. Opowiada ona o naszym tutaj głównym bohaterze, który zamiast głowy ma głowę, nie chciałabym skłamać, czy to jest jakiś krokodyl, czy kajman. W każdym razie yy, ma on też problemy z pamięcią, ale nie dlatego, yy, <laughs> że jest yy, kajmanem, bo to nie jest jego wrodzona cecha, tylko yy, jest to przez magów, ponieważ on mieszka w takim świecie, który jest yy, światem yy, tak zwaną, nazywają to dziurą, gdzie po prostu przychodzą magowie i sobie ćwiczą. No i ćwiczą sobie na ludziach, którzy są biedni i tak dalej. No i ćwiczą w ten sposób, że ich zmieniają w różne sposoby. I jeśli mag zginie, to ofiary jego eksperymentów wrócą do swojej normalnej formy. Dlatego gość między innymi szuka tego, co go zmienił, a z, że ma amnezję, to nie do końca pamięta, kto to był, no więc na wszelki wypadek zabija wszystkich.
Złych magów. Manga jest krwawa, dużo tu walk, ale też jest dużo do, też takiego czarnego humoru. No i ta okładeczka. <laughs> Także jestem ciekawa, czy będzie to fajne. Natomiast przypuszczam, że to bardziej pod starszych. Okej. Yy, absolutnie doskonały. Dla mnie troszeczkę ten tytuł to... <laughs> No niech będzie. Ja po prostu wyrosłam może, może nie na tym tytule, ale w ogóle lubię Yuasę i dla mnie y, to jest zawsze było Absolute Boyfriend albo Zettai Karashi, czy jakkolwiek to się tam <laughs> mówi. Rekomendowany wiek szesnaście plus. Ciekawe. No dobra. W każdym razie y, o czym jest ta manga? Manga jest o tym, jak to pewna dziewczyna, o tu mam jakiś dodateczek z Nightem, yy, wygląda jak wizytówka, zaraz Wam powiem dlaczego. Otóż jest sobie dziewczyna, która ma strasznego pecha w miłości, w ogóle zawsze wszystko jej nie wychodzi yy, i to jest znowu jej tutaj sąsiad, który trochę się w niej chyba podkochuje, no ale w każdym razie dziewczyna zazwyczaj źle ulokowuje swoje uczucia i zazwyczaj dostaje kosza. No i yy, pewnego dnia widzi jakąś tam komórkę, podnosi ją, ta komórka y, dzwoni, odbiera, okazuje się, że ta komórka tam do kogoś należy, prosi ta osoba, by y, odniosła mu tą komórkę, bo jest to facet, no i trafia na takiego dziwaka. Ten dziwak jest sprzedawcą i mówi, że skoro była taka miła, odniosła mu w ogóle ten telefon z klapeczką jeszcze, co zabawne, chociaż w sumie klapeczki wracają do łask, to yy, on jej w zamian za to proponuje, że jest taka super, hiper strona i tam może sobie zamówić yy, chłopaka. No bo ona marzy o chłopaku. No i dostaje wizytówkę, bierze, wchodzi na tą stronę, no i stwierdza, pff, za trzy dni, za darmożkę, czemu nie? No i bierze sobie chłopaka, co się jej podoba, wszystko tam daje, co ma mieć, co się jej podoba. No i o dziwo dostaje swojego chłopaka w pudełku. Tak to wygląda. W każdym razie coś w stylu Chobitsa, tylko w drugą stronę. No i gość jest w niej maksymalnie oczywiście zakochany, no bo ma tak wbudowane. Jest to świetna komedia. Yy, powiem tak, yy, nie ma z tego anime, ale było z tego live, yy, czyli prawda, taka drama tam była i chyba i japońska, i koreańska. I to jest naprawdę świetna, fajna komedia. Yy, ta autorka w Polsce miała już manga dawno, dawno temu wyszło Fushigi Yugi, też fajne, ale w innym stylu i bardziej bym powiedziała pod młodszych. Natomiast to, to jest taka naprawdę fajna komedia, więc naprawdę, mimo że jest niby stara kreska, chociaż mnie to trochę śmieszy, bo aż tak źle to nie wygląda, przynajmniej na mój gust. W każdym razie yy, świetna komedia, jeśli lubicie się pośmiać, polecam. Dobra, lecimy dalej.
Co by tu wziąć, wszystko fajne. Ok, no to niech będzie może to, na co wszyscy fani czekali, no, przynajmniej tej mangi i anime, czyli Haikyuu. E, o czym to opowiada? Ja osobiście aż tak bardzo nie lubię sportówek, no a to jest sportówka. No ale jak brać wszystko, to bierzemy wszystko. I teraz tak, mamy dwóch panów na okładeczce, z tyłu zresztą też. W środku jest dodatek, są to dwie karty. Jedna głównego bohatera, powiedzmy, druga jego głównego, teoretycznie, przynajmniej na początku na pewno, przeciwnika. Fajnie, bo wyglądają jak Pokemony karty, bo tutaj mają, prawda, rozkładówkę siły i tak dalej. Widać, że nasz główny tutaj ma dobrą wytrzymałość i dobry wyskok, o i szybkość, ale z siłą to słabo, z techniką słabo, ze strategią słabo. Natomiast jego przeciwnik jest dobry prawie, że we wszystkim na maksa, także no cóż. <laughs> Ale o czym jest ta manga? Ogólnie e, główny bohater Shoyo Hinata, czyli ten rudy, e, kocha koszykówkę, chce grać, natomiast e, nawet chyba właśnie w gimnazjum organizuje jakąś tam drużynę, byle jaką, ale przystępuje do e, jakichś tam e, mistrzostw. No i trafia w pierwszym bodajże meczu na dobrą, taką profesjonalną drużynę i jeszcze oczywiście prowadzoną przez tego tutaj super, hiper wypasionego gościa, jak on się nazywa? Tobio, okej. Okay. No i po prostu przegrywają. No i po jakimś tam czasie trafiają razem do wspólnego liceum. Ten dalej kocha koszykówkę, no i po prostu musi się zapisać do drużyny, ale w niej już jest ten gość. No a on już go zna, więc ma o nim słabe mniemanie. No i tak się zaczyna. Ogólnie ta manga ma czterdzieści pięć tomów, więc to jest masakrycznie długi tytuł. Będzie, chwała Bogu, też wersja na Yatta Readerze, więc jeśli wasze półeczki, tak jak moje, pękają w szwach, a polubicie, no to można wziąć na Yatta Reader. Nie jest to Waneko, więc za dziesięć lat nie sprzedacie tego z, ze stuprocentowym zyskiem, więc jeśli cenicie miejsce, no. A jeśli jest to wasza ukochana manga, no to kupujcie w papierze. Jak wygląda w środku? O tak. Mamy. Jeszcze tu coś pokażę. Tak. Kreska całkiem przyjemna. Przeczytamy, zobaczymy. Dobra, co dalej? Tu mamy Mieruko-chan, czyli dziewczyna, która widzi więcej. Jest to trochę komedia, trochę straszne. Yy, powiem tak, widziałam tutaj trochę tych yy, takich yy, zjaw, ponieważ dziewczyna ta yy, widzi zjawy. No ale nie chce się bać i nie chce z nimi wchodzić w jakieś kontakty, więc po prostu je ignoruje. Yy, Pierwszy tom i jeszcze tam chyba pierwsze tomy to są tak w większości yy, taka yy, Fabuła epizodyczna, natomiast potem to już się podobno tam zmienia w bardziej taką fabułę, że tak powiem, normalną z ciągłością. Natomiast te potwory wyglądają dosyć tutaj strasznie. Jak widziałam takie kawałeczki na zasadzie, że ona tam otwiera szafeczkę, tam jakiś duch, zero ignore. Wygląda, że będzie to komedia. Z drugiej strony trochę straszne, bo jak widzicie, te potworki takie są trochę creepy, tak powiedzmy nie na noc, bo są brzydkie, po prostu są brzydkie, nie że straszne, po prostu są brzydkie. No i tak widzimy pani kanapeczka, obok niej, prawda, jakaś kolejna y, zjawa. Także tu Wam pokażę. Kreska ładna. To wszystko zależy, jak do tego podejść. Niektórzy będą pewnie się z tego śmiać, inni off, nie, dziękuję. Więc musicie sami y, zdecydować, czy Wam się to podoba, czy nie. Ja wzięłam pierwszy tom, stwierdziłam, że a co tam? Ja zazwyczaj nie za bardzo lubię horrory, acz są takie, które mi podpasowywują, bo po prostu nie są straszne, tylko śmieszne. Ale tutaj nie są takie najgorsze. Trzeba przeczytać, zobaczymy. Ok. Dobra. Następnie mamy Sasaki i Miyano. Jest to chyba Shonen Ai, chyba to nie jest yaoi, także myślę, że to będzie taki bardziej Shonen Ai, spokojny, rekomendowany wiek szesnaście plus. Co się stało, że zaczęli pisać jaki wiek? Czyżby mieli jakiś kłopot, czy ktoś ich oskarżył, że coś tam jak kiedyś biedny J P F? Nie wiem, ale dobra, niech piszą. W każdym razie tak. Manga opowiada o dwóch chłopakach. Jeden kocha mangi B L, ale to przecież normalne, nic dziwnego. To nie ma w ogóle znaczenia. On po prostu je lubi i wszędzie widzi klisze z tych mang. No, oglądał się za dużo, no więc co widzi e, jakąś taką sytuację, taką typową dla mang, no to już wie, że ach, to taka klisza. Natomiast ten pan taki bardziej łobuzowaty, no i pewnego dnia chyba jakaś jest bójka, no i tutaj pan pomaga jak chyba rozdzielić walczących, no i on stwierdza, ten tutaj Miyano, chyba ten jest Miyano, ale mam nadzieję, że się nie mylę. Tak, Miyano, że no, jak tak rozdzieli, to taka klisza i w ogóle. Natomiast ten pan jakoś się zaczyna, zaczyna kleić do tego, do tego dodatkowo zaczynają go interesować mangi B L i nie chce się odkleić od Miyano. No i zobaczymy, jak się to skończy. Manga jest dosyć cieniutka. Zobaczmy, jaka jest kreska. Całkiem przyjemna. Ciekawe, powinien być jakiś dodatek. Zaraz zobaczę, czy nie mam czegoś za pierwszą stroną. Jest naklejeczka. Tak, naklejeczka. Więc jak widać, kolorowa stronka. To też powinna być jakaś fajna, mam nadzieję, komedia. Zobaczymy, czy będzie mnie to śmieszyć. Ok, no i na koniec Kroniki Przystojnych Samurajów.
Tytuł brzmi głupio, ale ta manga nie jest mądra, <laughs> więc w sumie. Natomiast mnie najbardziej rozśmieszyło, jak Studio J G powiedziało, jak w ogóle w takim wolnym tłumaczeniu najbardziej by to powinno brzmieć, bodajże, żebym nie skłamała, Wojna przystojnych samurajów ery Sengoku i najgorszy jest chyba podtytuł, coś w stylu, czy ty też chciałabyś być żoną władcy świata, coś w tym stylu. Ogólnie jest to na podstawie y, gry Otome. Gra Otome jest osiemnaście plus. Tu chyba takich scen nie ma, bo nie pisze żadne rekomendowane od szesnastu czy od osiemnastu, więc tutaj chyba nie będzie tych scen osiemnaście plus jak w grze Otome. Ja w nią nie grałam, a wszystkie są mniej więcej podobne, wiadomo o co chodzi. Natomiast <laughs> śmieszne jest to, bo tak, oczywiście dziewczyna jedzie do Kyoto, no bo gdzieżby indziej, trafia jakiś piorun, przenosi ją w czasie, ratuje przystojniaka, który się okazuje być przywódcą jednym z tam Nobunaga Oda, bodajże jeden z przywódców tam, w, można by powiedzieć, że w Japonii na pewnym etapie jeden z, z ważnych szogunów, który chyba tam miał zginąć tego dnia, no ale dzięki jej interwencji nie ginie, oczywiście super, hiper przystojny, w, no, w praktyce aż taki piękny nie był. E, zresztą był dość taki, no, nie zawsze miły, no, zresztą w tamtych czasach y, samuraje no, musieli się mordować i tak dalej. E, a oni tu są wszyscy piękni, wymuskani, mają fryzurki prosto od, y, że tak powiem, <laughs> fryzjera. No, no nie wyglądają jak samurajowie z tamtych czasów. W każdym razie, jak to tutaj wygląda w środku. O, jeszcze to jest oczywiście pocztóweczka. Tutaj z dziewczyną i jednym z nich. E, nie wiem z którym. W każdym razie, o, to jest główna bohaterka. Ona chyba jest w miarę dorosła, przynajmniej wiekowo. No i trafia do innych czasów, no i trafia na samych pięknych, przystojnych samurajów. No i musi się zdecydować, którego chce. No bo oczywiście wszyscy są nią zainteresowani. Także to nie jest mądra manga, <laughs> tylko to taki no, rozrywkowa dość mocno. Wzięłam wszystko, no to wzięłam wszystko. Natomiast po tej mandze spodziewam się najmniej. Może mnie będzie śmieszyć, ale niczego więcej myślę, że nie oferuje ten tytuł. Dobra, to teraz mamy już wszystkie mangi omówione, to teraz lecimy jeszcze do kart festiwalowych, które Wam tutaj chcę pokazać. Pozbędziemy się tutaj tej folii. Ok. No i a, z przodu dziewczynka z wiosennego festiwalu. Już ją Wam wszystkie tutaj pokazuję. Zamawiałam dosyć szybko, ale to nie ma znaczenia dla numerków. Zresztą pal licho numerki, ważne, że karty są. Wiem chyba, że ostatnio nawet dodrukowywali, bo nawet brakło. Tak były niektóre tytuły popularne. No, więc tutaj mamy naszą, że tak powiem, główną dziewczynkę festiwalową.
Karta dwieście pięćdziesiąt trzy na tysiąc pięćset, więc jak widzicie jest podniesiony, bo zazwyczaj był tylko tysiąc. Także chyba dobrze im poszło, a to w sumie dobrze, bo może będą te festiwale dalej, mimo że Pyrkon wraca. Tutaj mamy kolejną kartę Sasaki Miyano, dwieście sześćdziesiąt pięć na tysiąc, więc widać, że aż tak się dobrze nie sprzedał ten tytuł. Tutaj mamy nasze smoczki. Tak wygląda karta. dwieście czterdzieści trzy też na tysiąc, więc też nie aż tak popularny. No, tutaj mamy naszą dziewczynkę widzącą zjawy. dwieście sześćdziesiąt osiem, dwieście sześćdziesiąt osiem na też na tysiąc. Myślałam, że to się lepiej sprzedało, ale może się mylę. O, nasz Harry Potter. Tutaj mamy o, <laughs> dwieście dwudziestą szóstą na tysiąc. Nasi piękni samurajowie, tutaj widzę w większej ilości. dwieście druga na też na tysiąc. No, przebój. I Q trzysta jeden na dwa tysiące. No, tu widać, że dobrze się sprzedał tytuł. Następnie mamy tutaj naszego pana z głową chyba Kajmana, polującego na złych magów, dwieście czterdzieści osiem na tysiąc. No i jaka ładna karta. Podoba mi się, chyba najładniejsza, przynajmniej dla mnie. Yy, z naszego absolutnie doskonałego i jest sto osiemdziesiąt sześć na tysiąc. Z tego wynika, że najlepiej sprzedało się oczywiście Haikyuu. <laughs> No bo aż na dwa tysiące. Także musieli z-, z-, podwyższyć nakład. Także super. Miejmy nadzieję, że utrzyma się ta sprzedaż przez wszystkie czterdzieści pięć tomów. Także tak wygląda moja paczuszka. Mam nadzieję, że Wasze paczuszki też już do Was doszły. Jeśli kupowaliście, pochwalcie się, co, co zamówiliście, co macie, czy już coś czytaliście, co Wam się spodobało, co Was najbardziej ucieszyło. Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!